Hej, cześć, witajcie, z tej strony Yuta i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie ze Słodkiego Flirtu na moim kanale. I dzisiaj zagramy sobie w drugi odcinek. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku ukończyliśmy wszystkie form- wypełniania papierów, formularzy i takie tam. A dzisiaj zaczniemy odcinek pod tytułem Odkryj licealne kluby. Dołącz do jednego ze szkolnych klubów. Nataniel i Cassie mają jakiś spór do zażegnania. No to bez przedłużania zaczynamy, nie? Czekaj, czy się załaduje, czy nie. Oczywiście najpierw musi być reklama i dopiero później reszta. Hm. Hej, patrzcie, kto idzie. Znowu te dziewczyny. Ale nadal moja postać jest cała rozmazana. Czemu tak jest? To dziewczyna tego Kena, no nie? Co? Ale ja nie... Uuu. No, no, nie trudź się ze swoim wyglądem, i tak nie, znalaz- nie znalazłabyś nikogo lepszego. Lee Charlotte, czyż nie mam racji? <laughs> Śmiałem się na całego. Ale nie, my nie... Przepraszam, może mi się język plącze, bo niedawno też tę książkę czytałam. Nie wiem czemu, a to mi się tak długo ładuje. A tak w ogóle, jeżeli już załatwiłeś sprawę z, z zapisami, to nie kręć się więcej koło Nataniela. Rzuca mi krzywe spojrzenie i idzie dalej ze sw- swoimi koleżankami. Zdecydowanie nie wiem, co im zrobiłam, ale prawdziwie zdziwienie z tych dziewczyn. Jaki ona ma problem z Natanielem? Nie wiem. I co ja mam zrobić? Poskarż się na Amber trzem chłopcom. Ojeja, serio? Co? Cześć. Natalie, co ty, co tu robisz? Nieciekawy? Nic ciekawego. Ja czekam przed czy kupisz ją. Uciekam przed pociskiem. <laughs> Ale jest ciekawe, jak zareaguje. Bo jak na razie mi się wszystko... Przed pociskiem? Mówisz o Natanielu? To właśnie to myślałam o pewnym znajomym, który przyplątał się za mną aż do liceum. No, no, do tego to... Nie, tak właściwie to myślę o tym pocisku, ale Nataniel z tego co wiem, to nic chyba nie, nie zrobił. A. Nie wiem. Ach, rozumiem.
A tu miałam powiedzieć... A to nie wiem. Cześć, co słychać? Wszystko okej? Spoko, nic ciekawego, gdyby nie to, że spotkałam te trzy żmije, które ciągle szukają zaczepki, ale nieważne. Nie! Żmije, o kim mówisz? Wiesz, zawsze trzymają się razem, blondynka Amber o tobie też mówiła, w każdym razie wszystkie trzy idiotki. Ja zawsze trzymają się razem, blondynka Amber, on chyba też mi mówiła, widać, że jest jej najgorsza, chyba się jej podobasz, ale z tego co widzę, to nie to z niej żmija, tylko cię ostrzegam. O tak gdzieś dziewczyna, szczególnie to... Mm, nie wiem czy A czy B. Wiesz zawsze czy... Hmm. A chyba, nie wiem. Ojej, udało mi się. Wiesz co? Amber to moja siostra. Wiem, że bywa złośliwa, gdy jest w two... Two... Wiem, że była złośliwa, gdy jest w towarzystwie swoich koleżanek, ale mimo wszystko. Super. To twoja siostra. Cześć Natalie. Ken, co ty tak gadałaś z tą dziewczyną? No, czy, czy, czy przestań po... Ken, co ty powiedziesz tym dziewczynom? O, to powiemy. Zadawały mi dużo pytań, ale jak ja tylko powiedziałam prawdę. Jaką prawdę? Powiedziałeś im, że chodzimy razem? Nie do końca. Powiedziałam im, że jesteś miłością mojego życia, a potem zabrałem mi moje kieszonkowe. Czemu o, o to zapytałeś? Chcesz ze mną chodzić? I to pomyślę, nigdy w życiu. I, i, i nie waż się powstrzymać komuś. Hmm. Może, ale nie w tym rzecz. Uważaj na to, co komu opowiadasz. Yy, no dobrze, postaram się uważać na to, co mówię. O nie! trzydzieści pięć procent! Yy. Ale każda się poskarżyła, nie? No a jak? Natalie nie jaja. Natalie, poczekaj. Chciałby, chciałabym, żebyś uczestniczyła chociaż trochę w działalności szkoły. W związku z tym chciałabym, żebyś dołączyła do któregoś z licealnych klubów. Obecnie klub koszykówki i klub ogrodników. Oba potrzebują nowych członków. Zostawiam ci wolny wybór. Sama zdecydujesz, do którego klubu wolisz dołączyć. Może do koszykówki. Świetnie, w takim razie idź tam i spytaj, w czym możesz pomóc. Ale nie wiem, gdzie to jest. Zapytaj kolegów. Jestem pewna, że, kogoś że ktoś pokaże ci, jak tam dojść. Zobaczmy, może Natalie powie. Nie ma go niestety. Ken, ty będziesz pomagać w szkolnym klubie? Tak, dyrektorka mnie o to poprosiła. Jestem pewien, że wybrałaś klub y, ogrodników, prawda? Y, w sumie to wolę koszykówkę. Ach, więc jak jednak decyduję, że wybrałam klub koszykówki. Właśnie, że nie. Yy, właśnie, że nie.
A gdybym wiedział, myślisz, że jeszcze mogę zmienić zdanie? Nie, nie wiem, się No nie no! Spróbuję ją znaleźć i zapytam ją o to. Chciałbym być w tym samym klubie co ty. Zabiję się! Kasy, muszę pójść do klubu koszykówki. Wiesz, gdzie to jest? Może? Pokaż mi, gdzie to jest. Mogę czasem właśnie ja się wkurzymy. A może nie? Spadnij mi! Nie. <laughs> Haha, tak wiem. A więc co będę z tego miał, jak ci pokażę, gdzie to jest? Y. Ech, nie wiem. Chyba nie masz natchnienia. No ej, ale ja muszę dołączyć do klubu. W sumie to dlaczego szukasz tego klubu? Powiedziano mi, że muszę znaleźć do jakiego znaleźć do jakiegoś klubu i jesteśmy przecież no i poprosiłem, żebym się pisała do coś z ale muszę do nowego systemu klubu. Nie wiem. Coś tam mi spadnie. <gasps> Super. Ach tak, to metoda dyrektorki, aby pomóc nowym i nowym w zaakli zaaklimatyzowaniu się. Jestem pewien, że gdybyś bardzo chciała, to mógłby, mogłabyś odmówić. Nie do... No dobra, pokażij mi w końcu, jak tam dojść, tak czy nie. Ja to mam po prostu... A, Ładusia, słuchaj. Przyjdź później. Mam teraz coś do zrobienia, ale pokażę... Ale później... Ale później mogę ci pokazać drogę. No, później mi z tą spadnie, nie wiem, no bo... Hmm. Natanie może będzie wiedział. No ale jego oczywiście nie ma, nie. Nie, no super. Sala. Natalie! Natalie? Ach, Nataniel. Myślałem, że coś mnie było. Potrzebujesz czegoś? Um. Pokazuję, tak, są, muszę przyjść klub koszykówki. Możesz tam... Może nie. Jaka z klubu koszykówki? Muszę mi korzystać z klubu koszykówki? Może B. Nie wiem. Myślałem, że za to yy, zagląd do klubu nie za bardzo się orientuję. Przykro mi. Nie nalegasz. Nie będę nalegać, no co. Poza to łatwo z nim się dogadać, no ale jak nie wie, no to nie będę pytać, no. Okej, sama sobie poradzę, ale i tak dzięki. Dobra, idziemy. Dziedziniec. No kasy, jak teraz wiesz? Chodź za mną, zobaczysz, że to jest zaraz obok sali gimnastycznej, po lewej stronie. Mogłabyś sama znaleźć, gdybyś się trochę wysiliła.
To po lewej na, to po lewej na dziedzińcu, z drugiej strony, zabierzemy w... Przynajmniej co musiał być? Ech, nie. Nie. Ach ci administ... Ach ci z administracji. Proszę cię, żebyś przyszła pomóc w klubie. Nie udzielam żadnych informacji. Hmm, rozglądasz się. Już wiem, chłopaki ciągle się skarżą, że brakuje połowy piłek do koszykówki. Możesz ich poszukać, to nie powinno być trudne. Myślę, że brakuje pięciu. Ach, okej, to zrobię. Okej, tak zrobię. No to... Och, to mi się przeszkadza. Szukamy piłek. Więc jest kurzu. Yy... Ty mi, a ktoś mi pokazał, gdzie to jest. Nie! Za późno przyszedłem przy Wiesz, znaleźć piłkę do koszykówki jakieś? Nie, nie gadaj z nim. Nie wiem, nawet nie są. No bo masz takie wielkie gogle. To, to coś jest? Nie widziałeś? No dobra, mam już ten przedmiot przecież. Zrobię, ale już... Wiesz co? Jak ty tam byłeś, to już znalazłam trzy. Czwarta. Łap tą piłkę! O, mamy. No dobra, już zebrałam to przecie. No. A więc znalazłaś te piłki? Znalazłam mi pięć piłek. No to na co czekasz? Idź je od odłożyć do sali gimnastycznej i to będzie już koniec. Okej? Już idę. No, skończyłam. Odkładasz piłki. No. Hmm. Ale mi się to zacina, no. Fajny ogród. To chyba był ten ogród. A to było? Klub ogród. Tak, myślałam, że kogoś widziałam. Kiedy niby? No tak, tak, mówisz, tak myślałam, że kogoś widziałam. No i co ja mam teraz zrobić? Nie mam co robić. Przecież nie wiesz, że idziemy, możesz uważać na krzyż, ale ja się tak nie przesunę. Dobra, no. Chyba się nie za kogo się uważasz. Pracę obsługiwać w klubach. Popchnęła mnie tak mocno, że aż upadła na ziemię. Kiedyś ją, jej pokażę, gdzie jest jej miejsce.
Nie wiem. Oh. Och, jak dobrze, że cię spotkałem. Możesz mi się o przysługę? Pewnie. Ładuj się. Dziękuję bardzo. Muszę dostać podpis Castiela na usprawiedliwieniu i szczerze, im rzadziej go widzę, tym lepiej. Mogę go poprosić o ten podpis i przynieść mi go potem? Spoko, nie ma problemu. Dzięki, liczę na ciebie. Poczekaj, dlaczego to on ma podpisać to usprawiedliwienie, a nie jego rodzice? Zazwyczaj robią to rodzice, ale Castiel jest w tej kwestii niezależny. Jego rodzice bardzo dużo podróżują z powodu pracy, dlatego na co dzień sam musi sobie radzić, nawet w kwestiach szkolnych. Aha, nie wiedziałam. No dobrze, kochani, to pójdziemy do, udamy się do Castiela w następnym odcinku. Lajkujcie, jeśli wam się film spodobał. I z, jeśli i jestem bardzo ciekawa, jak to się potoczy z tym usprawiedliwieniem, bo patrzę na Castiela, to on jest taki bardziej, co czytałam, i lubię, jak ktoś mu rozkazuje czy coś tam, nie? O co ciekawe, co z tego wyjdzie. No to dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!